W dzisiejszym odcinku Jerry zamienił się w zombiaka, dlatego jeśli wy nie chcecie być zombiakiem, zostawcie tutaj subskrypcję wraz z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem i oglądajcie ten film do końca. Ej, Jerry, co ty tu robisz, Jerry?
A wiesz co, ogólnie wybieram sobie jakiś nowy telefonik, tutaj może laptop.
No, nowy telefon, czy ty... Ile to kosztuje? Czy to kosztuje? Jerry, tu nawet cen nie ma, ale to jest minimum 5000.
Ale co, przecież mamy pieniądze, spokojnie.
Masz pieniądze, Jerry, a widzisz tą walizkę? Bo my musimy się wynosić, bo ja ukradłem ten apartament.
No, jak to wynosić?
No, nie zapłaciłem przecież za...
A właśnie, przecież jest kradzione mieszkanie.
O nie, o nie.
Halo, co wy tu robicie w tym domu?
Co jest? Kto pan jest?
Jerry to jest właściciel, on nie wie, że my tu nasuwaliśmy.
Przecież
Właściciel.
No panie właścicielu, bo dom nam spalili ostatnio. Jerry, wychodzimy, do widzenia.
Policja już jedzie, policja już jedzie.
Policja.
Policja już jedzie, nawet nie ma co uciekać.
To jedzie, ale nie,
Nie ma co
Kto jedzie, kto
nie, my już wychodzimy,
uciekać, panowie.
jedzie? Dobra, Jerry, chodź, chodź, uciekamy stąd.
spokojnie.
Dogonią was i tak.
Uciekaj stąd, szybko, uciekaj.
Złodzieje jedni. Witam pana, mam wielki problem.
A, dzień dobry, dzień dobry. No, słucham, słucham.
Włamali się do mojego hotelu, który jest na ulicy Słonecznej 15. Czy wie pan może, kto mógł to być?
A jak oni wyglądali, jak byli ubrani?
No powiem tak, jeden taki na niebiesko i drugi po prostu na czerwono. Taki kaptur też mieli dziwny.
O Boże, to na pewno muszą być oni, ja wiem, kto to jest. Dobra, zaraz tam pojedziemy i wszystko sprawdzimy.
O, to świetnie.
Dobra, Jerry, widzę komisara, będzie trzeba się przyznać i powiedzieć. O nie, o nie, oni tam gdzieś jadą. Jerry, czy ty mnie słuchasz? Ej, Jerry, gdzie? No znowu sobie gdzieś poszedł, czy... O nie, oni tam jadą. Jerry, gdzie ty się znowu jesteś? Halo?
No co ty się tak drzesz, co ci chodzi?
Jerry, czemu ty siedzisz w klubie jakimś w loży VIP? Mieliśmy się przyznać na komendę.
Wiesz co, za dużo, oj, za dużo wody gazowanej.
A.
Ale co się stało?
Jerry, ja nie chcę już tak żyć, nas policja szuka, chodźmy się przyznać, proszę, ja nie chcę.
Nie, jak to się przyzna, czy ty zwariowałeś?
No ale tak trzeba, Jerry, chodź, idziemy, bo ja tak nie mam zamiaru żyć, patrz.
Nie, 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 no nie ma takiej opcji.
Czekaj, ty nie masz chyba lornetki, patrz, oni tam są i... O nie, oni tam...
Gdzie, serio? Ej, faktycznie widzę ich.
Przez ciebie, bo nie zapłaciłeś za hotel.
To przeze mnie, to był twój pomysł.
O nie, dobra, chodź Jerry na komisariat, zrobimy niespodziankę, jak wrócą.
Nie, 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 ja nie idę na żaden komisariat, no dlaczego ty chcesz tu wchodzić?
Jak na komisariat? No, czekaj. Dobra, nie chcesz na komisariat, to cię siłą wezmę.
O, ej, zostaw mnie!
Jerry, masz ich przeprosić, tak?
O nie!
Zrobiliśmy źle, w sumie nie pamiętam już co zrobiliśmy, ale masz ich przeprosić. Usiądź, o, leż tu sobie ładnie, o.
Ale Sajmon, ich tu nie ma na razie, zostaw mnie.
A, nie ma ich. O, no to dobra, to musimy wszystko przygotować, Jerry, to nie przegląd, dobra.
Mogę tu usiąść? Wszystkie informacje tu mam.
Jak, dobra, idę sobie przeszukać wszystko. Dobra, Jerry, wszystko skończone, widzę, że masz prezent jakiś?
Co? Ej, właśnie, mam prezent, patrz, przygotowałem tutaj.
A, dobra, patrz, mam pieniądze, dam im pieniądze za to, nie wiem, wpłacimy coś takiego, bo po prostu źle zrobiliśmy.
A to nie są te ukradzione?
I patrz to, mam jeszcze taki wózek, dlatego jak przyjadą, to poczęstujemy ich i ładnie przeprosimy.
O, mogę Doritoska jednego?
A, nie, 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 to nie dla ciebie, Jerry. Jerry, trochę zacząłem się teraz stresować, mówiłem, że to był zły pomysł.
Są tu, zobacz.
O nie, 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 nie.
To bo ja mówiłem, że to był zły pomysł.
O, dzień dobry, o nie, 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 nie.
No, witam, witam.
Jak coś, proszę pana, my nie jesteśmy poszukiwani, tylko tak po prostu chcieliśmy niespodziankę zrobić, proszę bardzo.
Mamy prezencik, mamy prezencik.
Chce się czymś pan poczęstować, czy coś takiego? A może drugi pan? O, proszę bardzo. Ej, Jerry, a proszę pana, czy może nam pan darować tą karę?
No niezbyt, no musicie zapłacić, tak?
Jak zapłacić?
Kaucja jest.
A, proszę bardzo, mam pieniążki akurat.
Sajmon. A ja mam prezencik jeszcze, proszę
O,
Dobrze, to poczekaj.
bardzo.
no to, o, prezenciku.
A co w tym prezencie jest?
A to potem sobie pan otworzy.
Gdzie? Dobra, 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 panowie.
Dobrze.
Dobra, to ja tu pana
To drugi policjant.
O, udało ci się wyjść.
O, ja dostałem te pieniążki.
O, i jeszcze ten wózeczek też państwu zostawię i to już nie będziecie nas szukać?
Ale chwilę, panowie, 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 gdzie wy te pieniądze dajecie?
I tamten prezencik też.
Gdzie wy te pieniądze dajecie? No już tam panu za biurko schowałem.
Ile tam daliście? Ile tam?
Dobra, do widzenia, Jerry, wychodzimy.
No idziemy.
Ej, Jerry ogólnie mi mu parcie kasuje tam na kasie. Jerry, czekaj, co tu się stało?
No dobrze, dobrze, tu zapakuję.
Powiedz mi.
No panie, co pan robi tutaj?
Ej, czemu ty się śmiejesz? Co? Nie, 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 już, już wszystko pakuję, spokojnie.
No weź szybciej.
Jerry...
Mi nic nie...
Jak długo można czekać?
Kasuję, kasuję.
Dlaczego, Jerry...
Już tutaj torba
Co to są za pretensje?
O...
zapakowana, proszę bardzo.
No.
Jerry, czemu...
Robotniku! No, jakieś pretensje są tutaj do tego pana?
Jerry...
Nie, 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 nic się nie
Ej,
No proszę pana, on nie
dzieje.
Jerry, czy to jest twój szef?
umie...
Mam pytanie.
Simon,
Proszę pana.
No tak, jestem jego szefem.
idź stąd wreszcie.
No dobra, to...
On nie umie bułki skasować poprawnie.
Chodź ze mną, czerwony ludku, chodź.
Co nie umiem, dałem ci twoją torbę już.
Czerwony lud... Dobra, Jerry, weź lepiej z nim pójść, ja się nie wtrącam, ja sobie zrobię
Chodź, chodź, czerwony ludku.
Ojejku, dobra, zaraz, zaraz wrócę.
zakupki.
Chodź, chodź.
Ty.
Dobra, dobra, aż mnie ciekawi, co oni tam zrobią.
Co to ma być za zachowanie,
O nie, o
No, ale...
że są klienci niezadowoleni?
nie.
Co zachowanie?
Dobra,
No, normalnie podaję wszystko, ten...
O nie, o nie.
dobra, proszę stąd wyjść, zamknięte.
O, wychodzimy już, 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 już.
Do widzenia.
Ja tylko tu ostatnie zakupy.
Już wy też, sio, sio stąd.
O nie, on sobie poszedł. Dobra, Jerry, Jerry, co się tam stało?
Sajmon, on mnie ugryzł, pomóż.
Jerry, jak on cię ugryzł? Ja się mogę wziąć, ja mogę cię wziąć na wózek do szpitala, jedziemy, Jerry, co się stało z tobą? Czemu O, czekaj, co ty za pracę znalazłeś głupią?
Nie wiem, pomóż mi.
Jerry, już jesteśmy w szpitalu, panie ratowniku, panie
No
Dzień dobry.
ratunku.
szybciej, proszę.
Proszę mojemu koledze, no nie wiem, szef go ugryzł, o, proszę go wziąć.
Czemu pan ma go na wózku? Halo. Da, pan weźmie ten wózek.
O, prawie zrzuciliśmy na ziemię.
Ja mam go wziąć, o, dobra, Jerry, o, co się dzieje, dobra, uratuję cię, panie medyku, proszę mu coś zrobić, Jerry, przeżyjesz, przeżyjesz.
O. Pan go kładzie. Dobra.
Weźcie mnie tu szybko.
Pan się położy.
Nie.
Nie wiem, schodzimy pana tym, o.
Co jest grane?
Czemu ty we mnie <laughs> gaśnica?
Weźmiemy panu to, bo to
Co to za kamera? Proszę nie kamerować Jerry'ego, <laughs> panie
A, dostałem
zające.
pracowniku.
strzykawką!
O nie, pomogę.
Wkładamy. Ej, ty, a ty musisz stąd wyjść.
Jak muszę, ale <laughs> no panu pomogę, Jerry, dobra.
Wyjść, wynocha.
Co ja mam teraz zrobić? Co tam się z Jerry?
Dobra.
Czemu on go kameruje w ogóle?
Proszę pana, niestety muszę panu powiedzieć, że nic, co ja próbuję panu pomóc, to nie działa, ale w sumie to mam tu jeszcze jeden taki lek w tej.
To nie działa, o co chodzi?
O, i tu zmienimy pana w zombie, pan, o.
O, to może on działa. Jakie zombie? A!
Proszę, o. I pan powinien się teraz zmienić w zombie. No to życzę szczęścia. Do widzenia. Nie no, panie, wie pan co, ja to się poddaję.
No nie, nie, nie. Co?
Jak pan ma ochotę, to weź pan ratuj.
Ja, co?
Ja już nie wiem, co ja mam zrobić. Pan
Jak go mam ratować? To co się z nim stało?
ma...
Jerry, gdzie ty jest? Jest, dobra, Jerry, co tu? Czy ja mogę coś wziąć, co ci uratuje? Co jest z tobą nie tak, Jerry?
Simon, co mi się stało?
Dlaczego ty jesteś zielony? Ej, Jerry, Jerry.
Nie, on mi chyba zamienił w zombie. Nie, dobra, nie, nie, nie.
Jerry, jaki zombie? Weź... Ej, nie, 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 nie.
Wiesz co? Ja już mam tego dość, nie zostawię go tak.
Jerry, nie potycz... Nie.
Nie, jest w porządku, gdzie jest ten szef?
Co?
Zaraz go znajdę i ugryzę i zobaczymy, czy to jest tak super być zombie.
Jaki jeszcze? Jerry, ale o co ci chodzi? Jaki zombie?
Nie, nie odpuszczę mu tego, nie ma takiej opcji, gdzie on jest?
Co się stało w tym szpitalu? No nie, dobra, Jerry, co? Aha, poszedł sobie gdzieś. Co się dzieje?
Ale naprawdę...
<laughs> Jerry, gdzie jesteś, Jerry? Ej, nie, ej, jest ten lekarz i Jerry też tu jest, co jest? Jerry, zostaw go, on już żartuje.
Dobra.
Jerry, nie, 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 czemu on tam wszedł? Co tu się dzieje? Czemu się zalało wszystko? No nie. Jerry, Jerry, nie rób nie, o nie, czemu on go goni?
Chodź tu, gdzie tam uciekasz?
Co? Kim ty? O Boże, myślałem, że to nie działa.
Jerry, przestań! No nie, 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 muszę go powstrzymać, bo nie wiem, co z nim zrobi.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Jerry, Jerry, no nie. Jerry, Jerry, poczekaj, poczekaj, usiądź sobie na kanapie.
Na co mam czekać? Gdzie jest ten lekarz?
No, ty nie jesteś sobą, co ci się stało? Usiądź tu, usiądź tu.
Jestem, jestem.
Nie, nie będę nigdzie siadać, gdzie on jest?
Nie, usiądź tu, usiądź tu. Ej, ale wiem, Jerry, jak klikniesz to parachutę tutaj, to on się pokaże wtedy, kliknij to.
Na pewno?
Na pewno, on się na pewno pokaże, Jerry, zaufaj mi.
Dobra, klikam. Ej, co ty mi zrobiłeś?
Jest to.
Aaaa!
O nie, Jerry wyleciał. Halo, gdzie on się schował? O, panie lekarzu, co to było?
Ty jesteś.
Czemu pan go zamienił w zombiaka jakiegoś chodzącego?
Panie, ja myślałem, że to nie działa, ja tylko pieniądze chciałem, żeby wyjechać z tego kraju.
A, tylko pieniądze pan chciał, no to właśnie samolot nasz się trzęsie, takie pieniądze pan chciał, <laughs> proszę, proszę tym wylądować, albo nie, ja skaczę, bo on tu gdzieś, co się dzieje, nie, gdzie, ej, gdzie jest spadochron, gdzie jest spadochron?
Jak się... Nie no, poczekaj.
O, dobra, wiecie co, muszę zacząć szukać Jerry'ego, bo znowu sobie gdzieś poszedł, czemu to jest woda wszędzie?
Da, słuchaj, musisz mi pomóc.
Panie policjancie, <laughs> tam Jerry siedzi, jaki zombiak znowu, nie.
Nie, musisz pomóc, powstrzymać mi twojego kolegę, słuchaj.
Jak mam pomóc, no, czemu mam pistolet, czemu pan dał mi pistolet, no, co?
Masz, jak tak. Musimy do niego, musimy go tym zastrzelić, rozumiesz?
Jak? Zastrzelić Jerry'ego, czy nie?
Ale nie, musimy to zrobić, bo on jest zombie i to go odmienię, rozumiesz?
Jak musimy zastrzelić?
Powinno to.
Nie, nie zastrzelę Jerry'ego nigdy, nie. Daj mi pan chwilę, muszę się przemyśleć.
Masz tu, panie, a pamiętasz pan, co pan robił?
Nie.
Pan może iść do więzienia nadal.
Daj mi pan chwilę przemyśleć, no bo czy ja mam zastrzelić Jerry'ego? <laughs> Dobra, to przynajmniej nie wiem, umyję się za darmo. Jakie?
Dobra, chodź tutaj, chodź tutaj.
Ktoś, chodź.
Ja skończyłem. Albo mi pomagasz, albo wsadzam ci do więzienia.
Jak skończyłeś? Do więzienia.
Zabiłeś, chodź.
Za co? Ale...
Za mną. Za wszystko, że okradałeś ludzi, oszukiwałeś.
Dobra, ale... <laughs> Nie, czemu? To jest szantaż, dobra, wsiadam, ale... Jak Jerry... Dobra, nie, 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 to na pewno jest nieprawda.
Siadaj.
<laughs> Panie policjancie, czemu my podjechaliśmy pod dom Jerry'ego? No nie, ale co ja mam zrobić?
Dobra, idziemy do niego. Idziemy do niego teraz, rozumiesz?
Nie zastrzelę Jerry'ego nigdy, przecież...
Chodź, chodź.
No nie.
Chodzimy, chodź.
Jak?
Idziemy. To tutaj?
No nie. Nie, to tutaj, tu. A nie ma go akurat w domu, no jak mi przykro.
Dobra, no to idziemy tutaj, chodź.
Nie, ale naprawdę nie, to jest klub. Nie, no i wszedł.
Gdzie?
Jerry...
No nie ruszaj się.
Co tu się dzieje znowu?
Jerry, to nie tak jak myślisz.
Co wy mi tu włazicie?
Jerry, ugryź tego policjanta, szybko!
Szybko, właśnie, dawaj go!
Nie, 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 proszę nie strzelać do Jerry.
O nie!
O nie, Jerry.
Co ty mi zrobiłeś?